Siema, siema, dzisiaj na szybko pokażę Ci, jak sobie zamówiłem cztery pary takich butów. To są Air Force jedynki z Noctą w kolaboracji z Drake'em. Widzicie, są serio zajebiste. Jakościowo but się świetnie prezentuje. 140 zł za nie dałem. Zamówiłem sobie jeszcze takie skarpetki. To są trzy paki Nike Everyday. W Polsce 70 zł kosztują, serio są zajebistej jakości. Dałem za nie 6 zł, za taki jeden trzypak. Dostajecie normalnie z pudełkiem, wszystko z koralikami. Naprawdę serio z wszystkim dostajecie. Jeśli ktoś jeszcze jest ciekawy, jak się prezentuje but, to jest po roku noszenia bucik. Zamawiałem je rok temu około, widzicie, oprócz tego, że jest brudny, jest naprawdę zajebisty. Dobra, to teraz szybko zobaczymy, jak je zamówić. To naprawdę proste. Pod moim Instagramem i YouTube'em macie tutaj linka, wchodzimy sobie w tego linka, to jest strona, którą zrobiłem, żeby wam wszystko ułatwić. Szybko sobie ją skleiłem. Klikamy sobie tutaj. Musimy się zarejestrować, bo bez tego nie będzie tanio butów. E-mail, hasło, zaznaczamy, sign up. Po założeniu konta wracamy sobie, klikamy sobie w butki. Mamy tutaj naprawdę różne pary, Air Maxy, wszystko dosłownie, co chcecie. Jeśli chcecie coś innego, czego tu nie ma, możecie do mnie napisać na Instagramie, dodam to. Wchodzimy sobie tutaj. Trzeba chwilkę poczekać, aż się załaduje. Załadowało się, macie naprawdę masę różnych kolorów, ale pokażę dzisiaj, jak zamówić te Nocty. To są te, to jest ta wersja kolorystyczna. Oczywiście, mając konto już, wybieramy sobie tutaj. Tutaj trzeba akurat wpisać rozmiar od 36 do 47,5. W moim przypadku 44 to jest. Musimy wybrać tutaj, to jest ważne, wersję G. To jest wersja, którą kupiłem, jest serio zajebista. No to co? Tutaj macie jeszcze fotki, jakie ludzie sobie zamawiają. Wy też dostaniecie takie fotki po plus minus 2-3 dniach. Dobra, dodajcie sobie do koszyka, płacicie tam PayU, blikiem i co? Czekacie sobie chwilę, wracacie sobie na stronkę, jeśli czegoś nie wiecie, nie wiecie dokładnie, jak zamawiać lub jak ta strona działa. Macie tutaj 2-2,5 minutki trwa filmik, poradnik jest naprawdę szybko nagrany. Wszystko jest dobrze objaśnione. Dzięki, cześć.